Dzisiaj z naszym mikrofonem gościmy na stadionie Sparty Lubliniec, gdzie będzie rozgrywany memoriał Andrzeja Radka. Z nami jest pierwszy gość, były prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej, sędzia międzynarodowy Michał Listkiewicz.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Ciężko było tutaj pana ściągnąć na tą imprezę dzisiejszą?
Nie, bardzo łatwo. Po pierwsze byłem już w Lublińcu na turnieju takim nocnym, halowym Oldboyów kilka miesięcy temu i bardzo mi się spodobało. Piękne miejsce, wspaniałe środowisko piłkarskie. Poza tym szanuję, cenię, znam pana Zygmunta Anczoka, legendę polskiego futbolu. No a po trzecie przyjaźnię się z Maciejem Polakiem, który wywodzi się z Lublińca i jest taką duszą, organizatorem klubu Oldboyów, pedagog. Także on mnie tu zaprosił, no ale nie zastanawiałem się ani chwili.
Dzisiaj wystąpi pan w roli arbitra. Dużo spotkań jeszcze pan sędziuje? Są to jakieś turnieje towarzyskie, rekreacyjnie?
No tak już rzadko, bo już wiadomo, wiek, lata, ale kiedy tylko mogę, przyjeżdżam, zobaczę, spróbuję dziś posędziować kilka spotkań. Jak okaże się, że przeceniłem swoje siły, to, to może przejdę na linię, poasystuję jednemu tu z miejscowych kolegów, ale od czasu do czasu sędziuję. Ostatnio, chyba dwa tygodnie temu w Krynicy sędziowałem Mistrzostwa Świata Służb Mundurowych, ale to było na małym boisku, po pięciu zawodników, tu będzie troszkę trudniej, bo kawał placu, no i bardzo dobre drużyny, Oldboye Górnika, czy Lublińca, czy, czy Częstochowy, to są drużyny na wysokim poziomie.
Bardzo bogata kariera sędziowska, także międzynarodowa. Jedną imprezę albo jeden mecz, który nie zapomni pan do końca życia, jeśli chodzi o sędziowanie.
No na pewno mecz najważniejszy w moim życiu to finał Mistrzostw Świata w roli sędziego liniowego Niemcy-Argentyna w dziewięćdziesiątym roku we Włoszech, to, to nie ulega wątpliwości. I w ogóle całe te mistrzostwa, gdzie przesędziowałem osiem spotkań, w tym półfinał, ćwierćfinał, finał, mecz otwarcia, także to, to jest wydarzenie mojego życia.
Czy ma pan wspomnienia z regionem częstochowskim?
Rakowowi sędziowałem dość, dość sporo, jak grał jeszcze w Ekstraklasie, chyba cztery czy pięć spotkań i pamiętam tu wspaniałą atmosferę, pełny stadion zawsze. No taki najbardziej pamiętny mecz to pamiętam, Raków grał z Górnikiem Zabrze i, i zdaje się nawet Raków wygrał, a Górnik był troszeczkę niezadowolony i, i taki był mecz, mecz nerwowy, ale generalnie z, z Częstochową mam bardzo miłe, miłe wspomnienia związane.
Jak ocenia pan obecne sędziowanie w Polsce, do którego jest bardzo dużo zastrzeżeń? W tamtych latach trochę lepiej to wyglądało niż obecnie. Tym młodym sędziom czegoś brakuje?
No ja tu bym się akurat nie zgodził, bo krytyka jest taka Troszeczkę niemerytoryczna, często ze strony szczególnie trenerów, zawodników. Dzisiaj jest dużo trudniej sędziować. Nam było łatwiej sędziować, bo była jedna kamera, dwie albo czasami wcale. Dzisiaj nic się nie ukryje. Dzisiaj jest kilkanaście kamer, każdy szczegół, każdy centymetrowy spalony, czy jakiś ukryty faul niestety jest obnażony i stąd się chyba to bierze. Ja nie sądzę, żebym ja lepiej sędziował niż dzisiaj Szymon Marciniak, czy, czy Paweł Raczkowski, czy, czy Paweł Gil, czy Marcin Borski. Po prostu mniej więcej pewnie uchodziło, bo nie było tego widać. Potem gra była troszkę jednak wolniejsza. Zachowanie zawodników, trenerów, kibiców było też lepsze. W moich jeszcze czasach, jak ktoś krzyknął sędzia Kalosz, czy tam sędzia Kanarki dojdź, to już było ho, ho, ho. A dzisiaj no niestety jest to, jest to dużo bardziej w brzydkiej formie i, i, i są dużo większe pieniądze. W związku z tym jest więcej agresji, jest więcej nerwów, jest więcej takich niezdrowych emocji. No ale trzeba to zrozumieć, trzeba się do tego przystosować i myślę, że piłka powoli zmierza w kierunku innych gier zespołowych, czyli challenge'u, czyli powtórek, tak, że sędzia będzie miał prawo, czy nawet czasami obowiązek zobaczyć sporne sytuacje, ale takie naprawdę sporne, czyli rzut karny, czerwona kartka, uznanie, nieuznanie bramki. Myślę, że tak w ciągu pięciu lat do tego dojdziemy, no bo tak jest dzisiaj przecież i, i w hokeju, i w siatkówce, i, i w tenisie, i w wielu dyscyplinach.
Spotkamy się dzisiaj głównie, by uczcić pamięć człowieka Andrzeja Radka, byłego prezesa piłkarza Sparty Lubliniec, byłego piłkarza Górnika Zabrze. W takich zawodach liczy się jednak zabawa. Będzie pan surowym dzisiaj arbitrem, czy trochę pozwoli wszystkim zespołom pograć?
No myślę, że dzisiaj wszyscy będą chcieli przede wszystkim uczcić pamięć kolegi, wspaniałego piłkarza i, i człowieka. I dlatego nie będzie jakichś takich niezdrowych emocji, zachowań, chociaż sport jest sportem i każdy przyjeżdża, żeby się spotkać, żeby pobawić się, ale też żeby, żeby wygrać, bo to jest istota sportu. No moim zadaniem będzie raczej studzić emocje. Kartki żółtą, czerwoną na wszelki wypadek mam, ale jestem prawie pewien, że, że ich dzisiaj nie wyciągnę.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję i pozdrawiam kibiców Częstochowy i rejonu częstochowskiego, bo to rejon, który wychował wielu wspaniałych piłkarzy i mam nadzieję, że tak będzie, będzie to kontynuowane.